Prawdopodobnie nigdy nie wypiłeś dobrej filiżanki kawy w restauracji, czy tym bardziej kawiarni. Ja sobie z tego zdałam sprawę dosyć późno, że tak jest. Weszłam w to środowisko kawowe, poznałam baristów, poznałam ludzi, którzy robią kawę, dostarczają sprzęt, pracują z tym na co dzień. I to było bardzo fajne, bo uczyliśmy się coraz więcej, piliśmy coraz lepsze kawy i cały czas miałam z tym kontakt. Natomiast chodząc od czasu do czasu, zaglądając do różnych miejsc, żeby coś zjeść, czy po prostu wyjść ze znajomymi, zorientowałam się, że gdziekolwiek jestem, ta kawa jest po prostu zła, ona źle smakuje. To było takie dla mnie smutne, że jakby my razem fajnie się bawimy, czujemy tę kawę, rozumiemy i ona jest naprawdę smaczna i jakby to jest temat dla każdego, a nigdzie jakby robimy to tylko w swoim gronie, nigdzie szerzej nikt o tym nawet nie wie, tak? Że może się napić fajnej kawy i że to jest i zabawa, i doświadczenie, i w ogóle sposób na życie. Dotarło do mnie, że właściwie nie ma się skąd tego nauczyć, bo jeśli nawet wśród restauratorów, gastronomów nie ma tej wiedzy, jakby nie mają też nawet potrzeby, żeby serwować dobrą kawę, gdzieś tam ten temat jest odkładany na sam koniec, to skąd ludzie mają wiedzieć o tym, że z kawą jest zupełnie inaczej, że ona nie smakuje po prostu jak kawa, tylko ma całe mnóstwo najróżniejszych aromatów, smaków, że może być zaparzona na różne sposoby i to też daje różne odczucia. Jeśli nie mogą tego sprawdzić w swojej ulubionej knajpce, kawiarni. No i pomyślałam, że kurczę, ja zrobię z tego temat. Będę prowadzić blog po prostu i będę o tym mówić. Blog miejscami na pewno jest kontrowersyjny, czy porusza różne tematy, ale o to też mi chodziło, żeby dotrzeć do ludzi, żeby im pokazać, żeby właśnie podkreślić to, że kawa to nie jest tylko kawa. Że to jest naprawdę fajna, fajna historia, która za tym stoi. Speciality Coffee to jest poruszanie się w temacie 1% całego światowego rynku kawy. Ale to jest historia, która nigdy się nie kończy.
Moja przygoda z kawą zaczęła się 11 lat temu. Było to w Irlandii, kiedy pracowałem w kawiarni. Zacząłem pracować z ekspresem, z kawą w ogóle i tak naprawdę bez jakiejkolwiek świadomości i zastanawiania się nad tym produktem.
Mieliśmy klienta, który codziennie przychodził i zamawiał espresso. Ja generalnie myśląc, że zamawia po prostu bardzo mało tej kawy, w sensie dostaje bardzo małą porcję tej kawy, dolewałem mu wody i po 2 tygodniach przyszedł w końcu zniecierpliwiony i powiedział, że jednak on woli takie krótsze, takie prawdziwe, a nie rozwodnione i to zaczęło mnie po prostu zastanawiać i zacząłem szukać, pytać i tak to się zaczęło. Tam również miałem możliwość pracy w palarni kawy, gdzie miałem właśnie styczność z procesem palenia kawy i strasznie mnie to interesowało i pomyślałem wtedy, że chciałbym kiedyś to robić dla siebie. Po powrocie do Polski w 2009 roku zacząłem pracę w małej palarni kawy w Warszawie. Prawie od 3 lat współtworzę palarnię kawy speciality. Kawa speciality to przede wszystkim ludzie, tak naprawdę. Ludzie, którzy są od samego początku, czyli od ziarna do finalnego kubka i możliwość rozmowy, wymiany doświadczeń z tymi ludźmi, wydaje mi się, dla mnie jest najbardziej ważną sprawą w kulturze kawowej. A jeśli chodzi o sam produkt, no to przede wszystkim słodycz i czystość smaku to są te rzeczy, które wyróżniają kawę speciality od kawy komercyjnej. Kawy speciality są to kawy, które w klasyfikacji SCA są powyżej 80 punktów na 100 możliwych. Kawy komercyjne nie podlegają ocenie. Dla nas najważniejsze jest to, żeby mieć możliwość znania historii pochodzenia danej kawy, czyli z jakiego kraju pochodzi, z jakiego regionu, z jakiej farmy. Kawa, z którą pracujemy, pochodzi z różnych regionów świata, między innymi Kenii, Etiopii, Gwatemali, Salwadoru, Nikaragui. Częścią mojej pracy jest możliwość podróżowania do tych regionów, które produkują kawę, spotykania się z farmerami, wymianą doświadczeń, możliwością tak naprawdę wpływu na jakość finalną produktu, zasugerowanie i tak naprawdę wiedza merytoryczna, którą przekazujemy uczestnikom naszych szkoleń. Jeśli jeszcze nie próbowałeś kawy speciality, to tak naprawdę nie wiesz, jak smakuje kawa.
Speciality coffee to dla mnie przede wszystkim smak. Wielu baristów czy klientów kawiarni postrzega speciality coffee tylko przez pryzmat ziaren, plantacji i palarni, a tak naprawdę speciality coffee, żeby zaistniało w całej swojej okazałości, musi się przełożyć na smak kawy w filiżance, a duży wpływ na ten smak ma metoda zaparzania i to, w jaki sposób zaparzymy tą kawę. Pokażę zaparzanie kawy w syfonie kawowym, który ma więcej lat, jak chodzi o istnienie, niż ekspres ciśnieniowy. Syfon ma dużo dłuższą historię, został opatentowany we Francji prawie 200 lat temu. Wielu może się wydać, że robię z kawiarni albo z domowego parzenia kawy jakieś laboratorium, ale tak naprawdę można to porównać do zwykłego gotowania. Jak pieczemy chleb, używamy równych proporcji, wykorzystując dekagramy, wykorzystując minuty przy pieczeniu tego chleba, to samo robimy zaparzając kawę, tylko operujemy tutaj w skali mikro, na gramach i i sekundach, bo tak samo jak chleb da się przepalić, tak samo kawę da się przeparzyć, powodując, że będzie po prostu gorzka. Dlatego używam wagi, żeby wlać odpowiednią ilość wody. Zalecane proporcje to około 6-7 gramów na każde 100 ml wlanej wody. Na górną część zakładam filtr po to, żeby pozbyć się ewentualnych fusów. Przy parzeniu kawy ważna jest także ilość wsypywanych ziaren. Speciality Coffee Association zaleca, żeby to było właśnie 6 gramów na każde 100 ml. Teraz widać, jak to urządzenie działa. Pod wpływem rosnącej temperatury w dolnym naczyniu zwiększa się ciśnienie wody, która nie mając gdzie uciec, wychodzi przez szklaną rurkę do górnego naczynia. Kiedy cała woda znajdzie się na górze, wtedy wsypuję kawę i wtedy dopiero zacznę ją zaparzać. Cała woda jest na górze. Zmniejszamy odrobinę płomień i wsypuję kawę. Mieszam po to, żeby wszystkie ziarna utonęły w tej wodzie, żeby kawa równo się zaparzała, żeby każde ziarenko zmielonej kawy, każda cząsteczka kawy była zamoczona przez taki sam czas. Minęła minuta, gasimy płomień. Jeszcze raz mieszam. I teraz widać, dlaczego to urządzenie nazywa się syfonem. Wykorzystuje zasadę podciśnienia. W tym momencie temperatura w dolnym naczyniu spada i podciśnienie zasysa kawę z powrotem na dół. Wszystkie fusy zostaną na tym papierowym filtrze, który przed chwilą założyłem. Wydawać by się mogło, że to jest strasznie skomplikowane urządzenie. Wygląda jak urządzenie laboratoryjne, a tak naprawdę to jest jedno z prostszych urządzeń do parzenia kawy, jeden z prostszych zaparzaczy. Jeśli dobrze zmielimy kawę, jeśli wyłączymy palnik po odpowiednim czasie, ta kawa sama nam się zaparza, sama fusy się odsączają. Możemy się później tylko nią delektować. Gotowe. Syfon jest moim ulubionym urządzeniem do parzenia kawy. <laughs> Raz dlatego, że jest w miarę prosty i powtarzalny. Dwa dlatego, że kawa zaparzona w syfonie jest bardzo czysta w smaku, bardzo klarowna i bardzo transparentna. W syfonie według mnie najbardziej czuć, co to jest speciality coffee. Te aromaty, które sama w sobie kawa ma zaparzone w syfonie, najbardziej się ujawniają.
Kiedy otwieraliśmy ponownie Chłodną, po jakiejś nieobecności na rynku, ale jednak już po 9 latach funkcjonowania znanego klubu w mieście, stanęliśmy przed dylematem, czy związać się ponownie z korporacją kawową, która zapewniała nam bezpieczeństwo, dostęp łatwy do serwisu, dosyć prostą współpracę, czy jakby stanąć przed wariantem, że idziemy w zupełnie inny wymiar speciality coffee i poszukać partnera, który będzie alternatywą lepszą dla współpracy z korporacją. Odczuwamy niesamowitą satysfakcję, jak widzimy, że klienci doceniają tę kawę, tak, i że przychodzą tutaj specjalnie, nie raz, nie dwa, nie trzy, tylko stale. Przychodzą dla kawy i dla nas oczywiście. Taka misja, po prostu czujesz zadowolenie, że klienci uczą się, tak, że poznają, że mają też satysfakcję z tego, że dałaś im coś, co jest fantastyczne, tak, oni to czują, piją i wracają.
Jakieś 5 lat temu, kiedy trafiłem przez przypadek do kawiarni Filtry Cafe na ulicy Niemcewicza. To taka jedna z pierwszych kawiarni, która zaczęła serwować kawę speciality. I tam myślę, że dzięki uprzejmości tych wszystkich baristów, którzy tam pracowali i pracują nadal, tam po raz pierwszy spotkałem się z tym określeniem. Tak naprawdę po pierwszej wizycie w filtrach przede wszystkim zobaczyłem, że kawa to nie jest tak naprawdę tylko ta gorycz, to coś się nam zazwyczaj kojarzy z kawą, tylko kawa może smakować zupełnie inaczej. Ja jako osoba bardzo, bardzo lubię drążyć niektóre tematy i kawa okazała się być takim tematem, który nie może się właściwie znudzić, bo tak naprawdę smaki się nie powtarzają. Za każdym razem kawa smakuje zupełnie inaczej i od tamtej pory staram się wybierać takie kawiarnie, które wiem, że serwują kawę dobrej jakości. Za każdym razem pytam, co to jest za kawa, z jakiej palarni, z jakiej plantacji. Bardzo lubię rozmawiać z tymi ludźmi, z baristami. To naprawdę są przemili ludzie i zawsze można się dowiedzieć od nich czegoś ciekawego na temat kawy. Ten świat jest tak rozległy, daje tyle możliwości nauki, że tak naprawdę warto trochę podrążyć. Od mniej więcej 5 lat staram się kupować kawę od jakichś mniejszych palarni, czy to polskich, czy zagranicznych, a po kawy z supermarketów no nie sięgam po prostu. No, nie jest to coś, czego w tym momencie szukam.